Transatlantic flow.
Witajcie bardzo serdecznie w pierwszym moim vlogu. Więc dobrze, nie będę tutaj owijał w bawełnę, ponieważ tłumaczyłem to już kilka razy, coś opowiadał o sobie, coś takiego powinienem zrobić na początku, ale gdyż nie zaczynałem od vlogów, nie będę tego mówił, odsyłam was do pierwszych filmów. Mm. A jeśli chodzi o to, co ja tutaj robię, jestem na boisku sportowym w Zagórzu. Tak, o tu pięknie. Tam leżą moje rzeczy, rower i tak dalej. I co będę robił w tym vlogu, na jaki temat on będzie? Będzie on na temat open caching, geocaching, czyli po prostu szukanie skrzynek. Pewnie kilkoro z was nie wie, co to jest. Może e, przejdę do trybu sweet focia, czyli mojej twarzy. Wiem, jestem gruby. Nie no, nie, nie jest tak źle, ale dobra, mniejsza z tym. O co chodzi w tym open caching i co to jest tak głębiej? Tam patrzę, patrzę. Ktoś nie słuchał, bo, bo, bo może znaleźć. E, są to po prostu skrzynki, tak jak w tym wypadku jest to taka skrzynka. Nie wiesz co to, zostaw. E, skrzynka open caching, to nie śmieć i tak dalej. No i co to jest? Jest to po prostu skrzynka taka, która zostawia się w dosyć ciekawych miejscach. Zostawia się te skrzynki. Jeśli znajdzie się dziesięć skrzynek, rejestruje się je tam na stronie internetowej, co może wam pokażę pod koniec materiału, tak na spokojnie już w domu. Yy, yy, opisuje się to tam i gdy znajdzie się dziesięć skrzynek innych użytkowników, można założyć swoją. Ja będę zakładał tą skrzynkę w tym miejscu. Jest to moim zdaniem dosyć ciekawe miejsce. Yy, dosyć ciekawe. No jest ciekawe. Długo ten klub już trochę istnieje i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tutaj owijał w bawełnę, może przejdźmy od razu do zakładania tej skrzynki. Ja tutaj zrobię sobie zbliżenie na tą skrzynkę i podejdę do miejsca, gdzie będę ją ukrywał. Jeszcze chwileczkę zabiorę sobie statyw z mojej super ekstra ekologicznej torby. Statyw. Okej, tutaj słabo widzicie, żeby nie było jakichś tam ułatwień. Ja sobie tam idę, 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 idę. Okej. Mogę sobie to już tu położyć. Jeszcze sobie na chwilę to tutaj tak położyłem, że wy nic nie widzicie.
Ok, teraz mogę już włożyć do mojego super ekstra statywu. Tak. Wy tutaj teraz nie widzicie zbyt dużo, widzicie tylko dołek wykopany przeze mnie. Jest to troszeczkę ułatwienie dla osób, które szukają, że jest to dołek, choć zresztą to będzie opisane. Ale dobra, popatrzmy teraz na skrzyneczkę. Tak, co znajduje się w takiej skrzyneczce? W skrzyneczce znajduje się lookbook, czyli taka książeczka, gdzieś wpisujemy jakiś ołówek i tak dalej. Jakieś fanty. No i to w zasadzie tyle. Fanty i lookbook to podstawa, jakiś dobry, szczelny, dobrze szczelny, dobry i szczelny pojemnik opisany, że to nie śmieci i tak dalej. Więc wszystko to uczyniłem i moja skrzynka zostanie w tym momencie schowana i przysypana. Wkładam ją tam, jeszcze posprawdzam, czy dobrze pozapinana. Wkładam ją i teraz przystąpię do zasypywania. Tutaj miałem gdzieś kamienia, żeby się nie pobrudzić, ale chyba go gdzieś wyrzuciłem, więc no, sorry, nowe budki. Mam nadzieję, że pierwszy poszukiwacz nie będzie miał zbyt łatwo, gdyż czeka się chwilę na aktywację tej skrzynki. No może to trochę zarośnie, będzie miał trudniej. Podpowiedź jest, więc nie będzie tak też prosto. Tutaj to, żeby się nie wyróżniało, to tak. Na kamerze chyba nawet tego nie widać, jak że to się wyróżnia. No, więc okej. Teraz sobie znowu zróbmy zbliżonko. Ja tam sobie podejdę. Tak, tak, tak. Okej, jeszcze trochę. No. I dotarliśmy do mojej super ekstra torby. To jest mój statyw. Też super ekstra. Rower Haro Bike. Naprawdę świetny rower, ale to nie o tym mam mówić, ta moja czapka. No tak, no i w zasadzie dobiegamy do końca tego vloga. Yy, jeszcze oczywiście będzie wstawka właśnie z tej strony Open Caching. Yy, jak to tam ogólnie. Mam nadzieję, że ten... O, tu jest ten mój kamień, którym to miałem zakopać. Ten kamień może będzie leżał na tym miejscu, gdzie jest ona schowana, albo nie. Może nie, może schowamy go sobie też na filmie, jeśli ktoś będzie oglądał tego filma i będzie też szukał skrzynki. Schowam go sobie w takim oto pięknym krzaczku. Mniej więcej w tej lokalizacji.
Będzie miał prościej to wykopać. Więc okej. Skrzyneczka jest schowana. Teraz pocykam kilka fot, żeby było prościej ją też znaleźć, podpowiedzi, no i tak dalej. Ja wam dziękuję za oglądnięcie tego vloga. Mam nadzieję, że tutaj się za bardzo nie wygłupiłem. <laughs> No, myślę, że nie mówiłem sztucznie. Starałem się właśnie tego nie robić. Po prostu przekazałem wam coś, co chciałem przekazać. Może sobie... Wepnijmy to do statywu. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tak. Dobra. Ja się zbieram. Bierzemy swoją super ekstra ekologiczną siatę. Was tu zaraz do niej schowam. Więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! Okej, jak widzicie, jesteśmy na oto stronie. Witam na open caching kropka p l. Przeczytam tutaj taką wstawkę, która jest umieszczona na początku tej strony. Geocaching to gra terenowa użytkowników G P S polegająca na poszukiwaniu skarbów ukrytych przez jej innych użytkowników. Poszukiwane tak zwane skarby, skrzynki to odpowiednie, tak zwane skrzynki to odpowiednio zabezpieczone wodoszczelne pojemniki zawierające drobne upominki oraz dzienniki. Dziennik, w którym kolejni znalaz-, znalazcy odnotowują swoje odkrycia. Na tej stronie znajdujesz wszystko, co dotyczy geocachingu w Polsce, począwszy od A B C geocachingu do forum, gdzie możesz prowadzić dyskusje z innymi geocacherami. open caching kropka p l wystartował w maju dwa tysiące szóstego roku. Okej, więc, e, mniej więcej już wiecie, co to jest. E, jeśli wsłuchaliście się, jest w zasadzie proste do ogarnięcia. Może przy-, pokażę wam, e, przykład jednej z kilku, e, z kilku skrzynek w mojej okolicy. Zarejestruję się, Adrian F osiemnaście. Hasło sobie wpiszę. Okej, oj, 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 coś źle wpisałem. Okej, no i tak. E, moje skrzynki. Ja mam założone dwie skrzynki. Jest to skrzynka Kapliczki Zagórzańskiej oraz punkt widokowy. E, mam tutaj znaleziono, ostatnio znaleziono dwieście trzy dni temu i sto osiemdziesiąt sześć. Dobra, weźmy sobie w kapliczki. Więc jest to szybka skrzynka w, w, i, no dobra, nie no, może zacznijmy od góry, jak od góry. No i tak, znajduje się tutaj nazwa skrzynki, tutaj właściciel, współrzędne, tutaj ile znaleziono, nie znaleziono, komentarze, obserwatorzy, odwiedzający ocenionych, oceniona jako znakomita, geokrety, wizyty, ale to mniejsza. Lokalizacja, Polska, Małopolska, odległość do skrzynki, jaką mamy, oczywiście ja mam bliżej, typ skrzynki tradycyjna, Wielkość mikro, jest ona bardzo mała. Status gotowa do szukania, data ukrycia wrzesień, data utworzenia wrzesień, ostatnio zmodyfikowana wrzesień, waypoint, no i tam, dobra. Yy, tutaj znajdują się atrybuty skrzynki, jest to szybka skrzynka, można zabrać dzieci, wejść coś do pisania i przyczepiona magnesem. Tutaj mamy krót, krótki opis, możemy dać kilka w kilku językach, ale ja dałem w jednym. Mam tutaj, jest to szybka skrzynka, która w przyszłości będzie włączona do projektu Kapliczki Zagórzańskiej, więc proszę zapisać kod. Skrzynka jest ukryta w głównej kapliczce Zagórza. Więcej informacji na temat kapliczki w Zagórzu w publicznej bibliotece, która mieści się w budynku O S P. Zapraszam do szukania. Tutaj mamy dalej dodatkowe informacje, czyli tak zwana podpowiedź, yy, krzyż. Czyli jak pewnie domyślamy się, będzie to coś koło krzyża. Ha. Dobra, no i tutaj yy, komentarze, że ktoś postarał bardzo sprytnie, święty w końcu ma co pilnować, miło mi, szybko, łatwo i przyjemnie, dzięki za kesza, drużynowy melduje znalezienie kesza. No więc tak to mniej więcej wygląda. Y, Tutaj ja będę załóż swoją skrzynkę, za chwilkę zakładam tą skrzynkę, którą widzieliście. Wszystkie powyższe elementy, no, no, no. Tutaj będę ją sobie e, zakładał. Więc ja wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że wam się to dosyć podobało. Więc tyle na tą wstawkę. Nie wiem, czy ona będzie na końcu, czy nie, ale i tak się z wami żegnam. Cześć!